Za domkiem dziadka Kazika leżał stary ogródek, w którym rosły wysokie trawy i pachniały pokrzywy. Pewnego słonecznego ranka Tosia biegła po strychu i odkryła kartonowe pudełko z kolorowym obrazkiem. Na wieczku widniał wielki napis: Ziarenka cierpliwości. Dziewczynka poczuła, jak serce bije jej szybciej. Migotko, chodź! Zawołała do swojej kotki. Razem zeskoczyły po stromych schodkach na podwórko. Tosia postawiła pudełko na ławce i podniosła wieczko. W środku znalazła trzy małe torebki. Pierwsza była czerwona jak truskawka i miała obrazek fasolki. Druga była zielona jak liść i przedstawiała groszek. Trzecia była fioletowa jak śliwka i pokazywała marchewkę. Na spodzie pudełka przyklejono karteczkę z krótką wiadomością. Posiej nas, podlewaj i czekaj. Nauczymy cię, że cierpliwość to prawdziwa magia. Obok karteczki leżał miniaturowy srebrny dzwoneczek. Dziewczynka schowała torebki do kieszeni fartuszka, wzięła plastikową łopatkę i maszerowała do zapomnianego ogródka. Migotka podskakiwała za nią jak mała sprężynka. Tosia najpierw odgarnęła szerokie kępy trawy, aż ziemia była goła i miękka. Gdy znalazła duży kamień, poprosiła kotkę o kocią pomoc. Migotka usiadła na kamieniu, by pilnować, żeby nikt go nie przesunął w nieodpowiednie miejsce. Kiedy ziemia była gotowa, dziewczynka narysowała w niej palcem trzy długie rowki. To będą moje rzędy, powiedziała z dumą. Najpierw wsypała czerwone fasolki do pierwszego rządka. Wy będziecie najszybsze, szepnęła. Potem w drugim rządku umieściła zielony groszek. Wy jesteście średniakami, ale też ważni. A w trzecim rządku schowała fioletowe ziarenka marchewki. Wy rośniecie powolutku, ale na końcu będziecie wyjątkowe, dodała. Każde ziarenko dostało małą porcję wody z konewki, a Migotka machała ogonkiem, jakby aprobowała plan. Pierwszy dzień minął szybko. Tosia patrzyła na rzędy ziemi i marzyła, żeby rośliny wyskoczyły natychmiast, lecz nic się nie działo. Wieczorem położyła się spać z mieszanką nadziei i niecierpliwości.
Rankiem przybiegła do ogródka, ale wciąż cisza. Drugiego wieczoru wzięła dzwoneczek i powiesiła go na patyku nad fasolowym rządkiem. Jak tylko coś urośnie, zadzwonisz, dobrze? Poprosiła. Trzeciego dnia, wcześnie rano, słońce dopiero wstawało, gdy nad ogródkiem rozległo się delikatne cyń. Tosia wybiegła boso na trawę. Z ziemi wysunęły się pierwsze zielone łodyżki fasoli. Dziewczynka klasnęła w dłonie, a Migotka zrobiła obrót ze szczęścia. Wszystko szło zgodnie z planem. Czwartego dnia z nieba spadł ulewny deszcz. Krople dudniły o dach, a Tosia martwiła się, że małe fasolki i groszek utoną. Chwyciła parasolkę i pobiegła ratować swój ogródek. Stanęła w deszczu, a Migotka zamiauczała głośno, bo też zmokła. Nagle na pobliskim drzewie wylądował pan Dzięcioł. Zatuptał nóżkami i zapukał dziobem w grubą gałąź. Nie bój się, Tosiu, zawołał dzięcioł. Deszcz to woda, a woda to życie. Twoje warzywa teraz urosną mocniejsze. Dziewczynka odetchnęła, zamknęła parasolkę i pobiegła do domu na gorące kakao. Kolejne dni upływały w rytmie słońca i lekkich kapuśniaczków. W rządku groszku Tosia wbiła patyczki, żeby roślinki miały na czym się wspinać. Każdego ranka zaglądała do marchewek, ale widziała tylko brązową ziemię. Może powinnam je odkopać i sprawdzić? Zastanawiała się głośno. Migotka spojrzała na nią poważnie i położyła się dokładnie na ziemi nad marchewkami, jakby chciała powiedzieć: nie ruszaj, poczekaj. Minął tydzień. Fasolki były już wysokie jak małe drabinki. Groszek opleciony wokół patyczków wypuścił pierwsze pachnące kwiatki, a marchewki wciąż spały w ziemi. Tosia coraz częściej przynosiła do ogródka łopatkę, żeby podejrzeć, co się dzieje pod powierzchnią. Tego wieczoru niebo było granatowe, a powietrze pachniało wilgocią. Dziewczynka wyszła z latarką i ostrożnie świeciła na grządki. Gdy dotarła do rzędu marchewek, zobaczyła maleńkie złote punkciki nad ziemią. To były świetliki. Tańczyły w kółko, tworząc delikatny, migoczący krąg. Ich światło było ciche i spokojne. Tosia przyglądała się oczarowana, a jasne kropeczki wydawały się szeptać: Cii, nie spiesz się, najsłodsze rośnie powoli.
Dziewczynka przykucnęła, położyła dłoń na ziemi i poczuła, że ziemia jest ciepła i pulsuje życiem. Zamiast kopać, uśmiechnęła się, zgasiła latarkę i posiedziała chwilę w towarzystwie cichych światełek. Migotka zwinęła się obok niej, a świetliki migały, jakby razem oddychały. Nazajutrz rano, gdy pierwsze promienie słońca dotknęły ogródka, Tosia podbiegła do rzędu marchewek i odkryła drobne pęknięcia w ziemi. Z każdej szczeliny wystawał fioletowy czubek. Marchewki! Krzyknęła z radości. Dzwoneczek zadzwonił najgłośniej w historii ogródka, a dziewczynka podskoczyła z taką energią, że aż spadła jej czapka z głowy. Od tego dnia Tosia codziennie podlewała rośliny, ale już bez pośpiechu. Rozmawiała z nimi, opowiadała im o swoich rysunkach, a Migotka spała w cieniu fasoli. Kiedy nadszedł czas zbiorów, fasolek było tyle, że wypełniły cały kosz. Groszek pękał w strączkach, a fioletowe marchewki stały się najgrubszymi i najsłodszymi marchewkami, jakie Tosia kiedykolwiek jadła. W niedzielne popołudnie cała rodzina zebrała się przy długim stole pod jabłonką. Na talerzach pachniała zupa groszkowa, obok leżały fasolowe kluseczki, a pośrodku lśniła sałatka z marchewek. Dziadek Kazik uniósł szklankę soku i powiedział: Kto umie czekać, ten zbiera najsłodsze plony. A Tosia, patrząc na swoje warzywa, pomyślała, że cierpliwość naprawdę smakuje jak odrobina magii. I od tamtej pory, gdy dziewczynka chciała zrobić coś zbyt szybko, przewrócić naleśnika, zanim się upiekł, albo przerwać puzzlową układankę, bo brakowało ostatniego elementu, przypominała sobie migoczące świetliki i pierwsze fioletowe czubki marchewek. Uśmiechnęła się, brała głęboki wdech i mówiła: Dobre rzeczy rosną powoli, a ja mam czas, żeby na nie poczekać. Dobre rzeczy potrzebują czasu. Jeśli dasz im wodę, słońce, spokojne czekanie, odwdzięczą się pięknem i słodyczą, a ty poczujesz w sercu prawdziwą radość.